Kochani, dobra nowina. Ja z dobrą nowiną wnów Księżyca w Raczku i tą zmianą węzłów karmicznych teraz w Baranie i odchodzimy od wagi. No cieszę się, że akurat dzisiaj mam taką dobrą nowinę, bo tylko co nagrałam ten filmik, kiedy powiadamiam was, że piszcie do mnie, upominajcie się, dawajcie mi swój <laughs> adres mailowy, e-mail address, ponieważ moja nowa strona internetowa Wix tego nie zapewniała. No, zajęło mi 3,5 godziny w piątek, także w sobotę kawałek czasu, no i w niedzielę bitą godzinę. Jeżeli ja nie mogę mieć klientów e-mail, no to znaczy, że ja nie mogę z nimi robić biznesu. Oni nie idą w lepszym kierunku, ale w gorszym, niewłaściwym dla mnie. Pan przeprosił mnie na 10 minut, sprawdzał w międzyczasie, czy się nie wyłączam. Widzicie, jak usłyszał, że stracą mój biznes. No i wrócił po to tylko, żeby mi podać dobrą wiadomość. Sprawa załatwiona, pokierował mnie co i jak, nie przesadzam, zajęło 5 sekund, no może 6, 7. Sprawa była załatwiona. Nic nie będę dodawała. <laughs> Nie będę ubolewała, bo jest to super nowina, nie tylko dla mnie, ale i dla was. Nie musicie się o to martwić i przejmować. Buziaczki, uściski, kochani. I do kolejnego razu. Kocham was, pa.